Bogatynia to moje miasto. Wychowałem się przy ulicy Matejki. To z tego okna mama wołała mnie na obiad. Po lekcjach grałem z chłopakami w piłkę i jeździłem na rowerze. Robię to do dziś. Mój syn też ma tu swoich przyjaciół, z którymi spędza wolny czas. Tu poznałem moją żonę i to dla niej zrywałem kwiaty z ogródków. Jestem prezesem Gminnej Spółdzielni w Bogatyni, ale przede wszystkim człowiekiem. Lubię ludzi, to z nimi zmieniam to miasto. Spotykamy się w kawiarni, w sklepie, a o piątej rano dowozimy ciepły chleb. Dbamy o siebie, bo żyjemy tu razem. To dlatego powstała jadłodzielnia, w której możemy podzielić się jedzeniem. I dlatego organizujemy eventy, bo to łączy ludzi. A to mój dom i moja rodzina. To całe moje życie. Jestem waszym kandydatem na burmistrza Bogatyni, bo chcę, aby mieszkał tu mój syn i twoje dzieci. Żeby mogli się tutaj uczyć, pracować i być szczęśliwi. Wiem, że razem możemy więcej. Bezpieczne, przyjazne, normalne. To nasze miasto.